Słoń Benjamin, pediatra. Witajcie, przyjaciele, to ja, wasz kruk Gulliver. Cieszę się, że nie muszę leżeć już w łóżku. Z pewnością chcecie wiedzieć, co mi dolegało. Zaraz opowiem wam całą historię. Pamiętam dobrze, jak się to wszystko zaczęło. Właśnie byłem w trakcie smacznej południowej drzemki, jak ktoś przerwał mi słodki sen. To był Benjamin, który hałaśliwie domagał się swojego śniadania. Zresztą sami przeczytajcie tę historię. Benjamin obudził się ze swojej południowej drzemki. Mimo że było późne popołudnie, myślał, że jest wczesny ranek. A przecież śniadania nie jada się po południu, tylko rano. Jednak Benjamin stracił poczucie czasu. Spraw sobie w końcu zegarek, burknął dozorca zwierząt Karl. Ale przecież dość trudno byłoby znaleźć tak duży zegarek, żeby pasował na nogę lub trąbę słonia. Karl musiał to przyznać. Dozorca zwierząt miał mnóstwo pracy i bardzo się spieszył. Zbliżała się bowiem czwarta godzina i Karl musiał nakarmić pozostałe zwierzęta w zoo. Za kwadrans czwarta? Już tak późno? Zawołał Benjamin z przejęciem. Gdzie jest mój przyjaciel Otto? Przecież o trzeciej mieli iść razem do cyrku. Benjamin postanowił, że nie będzie dłużej zwlekać i od razu uda się do domu Otto. Benjamin ciężkim krokiem przemierzał miasto. Tak się martwił o Otto, że zupełnie zapomniał o cyrku. Turu! Trąbił tak głośno, jak tylko mógł, by ludzie schodzili mu z drogi. Przez ten pośpiech Benjamin zapomniał zapukać do domu Otta, taranując drzwi z hukiem. Ojej, biedny pan, znowu dostanie rachunek za naprawę, pomyślał. Bardzo przepraszam, powiedział Benjamin z poczuciem winy do mamy Otta. Drzwi ludzi są po prostu za małe dla słoni, a ja chciałem jak najszybciej zobaczyć pani syna. Okazało się, że Otto był chory i mama poprosiła, by Benjamin zachowywał się w miarę możliwości cicho. Doktor życzliwy właśnie go badał i nakazał pacjentowi leżeć w łóżku. Proszę zasłonić okna w pokoju i podawać chłopcu dużo płynów do picia. Poza tym możemy tylko czekać, aż ospa minie, powiedział lekarz. Ospa? Co to takiego? Zapytał Benjamin. Doktor życzliwy wyjaśnił Benjaminowi, że ospa jest częstą i zaraźliwą chorobą dziecięcą, która najpierw objawia się katarem i wysoką gorączką. Następnie na całym ciele pojawiają się czerwone plamki, kontynuował doktor i wskazał na swoją twarz. Proszę na mnie spojrzeć.
Mama Otta przestraszyła się, gdy odkryła, że również twarz doktora Życzliwego usiana jest licznymi czerwonymi plamkami. Zaraził się od swojego pacjenta i powinien teraz leżeć w łóżku. Ale kto miał się zająć leczeniem chorych? Na koniec wizyty doktor przypomniał jeszcze o częstym podawaniu płynów choremu. W międzyczasie Benjamin skradał się na palcach w pobliże pokoju Otta. Nie chciał zbudzić chorego przyjaciela i rzucił tylko okiem na chłopca. Biedny Otto miał pełno czerwonych plamek na twarzy. Otto potrzebuje spokoju, lepiej więc pójdę i zajrzę do niego jutro, wyszeptał Benjamin i pożegnał się z mamą. Tego wieczoru Benjamin leżał bardzo smutny w łóżku. Co tu robić bez swojego przyjaciela? Wszystko wydawało się takie nudne, a on chciałby znów robić coś wesołego i ekscytującego. Zastanawiał się intensywnie. Już wiem! Zawołał. Pójdę jutro do doktora Życzliwego i zaoferuję mu swoją pomoc. Umiem przecież postępować z dziećmi. Następnego dnia Benjamin pomaszerował z białym fartuchem na ramieniu do gabinetu doktora. Drzwi jednak były zamknięte. Benjamin rozejrzał się po korytarzu. Stała tam młoda kobieta z dzieckiem na rękach. Widać było, że czekała już dłuższy czas. Co mam teraz zrobić? Pytała zatroskana. Moja córka jest cała w czerwonych plamkach, a gabinet jest zamknięty. Benjamin uspokajał ją. Pani córka ma ospę. Pomoże jej leżenie w łóżku w ciemnym pomieszczeniu. Proszę podawać jej dużo płynów do picia. Po kilku dniach choroba sama minie. Mama chorej dziewczynki zdziwiła się, że słoń tak dobrze zna się na chorobach. Była wdzięczna za rady. Dziewczynka natychmiast rozpoznała Benjamina i obiecała odwiedzić go w zoo, jak tylko wyzdrowieje. Benjamin nie dawał za wygraną i dalej dzwonił do doktora, aż ten w końcu otworzył okno. Czuł się źle, ciężko dyszał. O, to pan, powitał Benjamina. Niestety dzisiaj nie przyjmuję, bo muszę leżeć w łóżku, a poza tym nie jestem weterynarzem. Benjamin oświadczył mu, promieniejąc z radości, że przychodzi nie jako pacjent, lecz aby pomóc w gabinecie. Zaoferował doktorowi, że będzie go zastępował tak długo, aż ten całkowicie wyzdrowieje. W końcu przecież Benjamin był już raz w Afryce, gdzie poznał wielu szamanów. Słoń pediatrą? Taka myśl nie za bardzo podobała się doktorowi. Postanowił zadzwonić do dyrektora zoo, aby poznać jego stanowisko w tej sprawie. Może pan spokojnie przyjąć tę propozycję, powiedział dyrektor. Benjamin był już taksówkarzem, strażakiem, nauczycielem i detektywem. Na pewno poradzi sobie również jako lekarz. Nie musi się pan martwić. Następnie życzył lekarzowi szybkiego powrotu do zdrowia.
Doktor życzliwy przestał się niepokoić i rzucił Benjaminowi klucze do swojego gabinetu. Ale proszę nie robić żadnych głupstw, upomniał go, i nie przepisywać leków. To może robić tylko prawdziwy lekarz. Benjamin ostrożnie wszedł do gabinetu, aby niczego nie zniszczyć. Jeszcze raz rozejrzał się po poczekalni, obejrzał zabawki oraz rysunki na ścianach. Następnie poszedł do gabinetu zabiegowego. Tam stało biurko doktora i leżanka dla pacjentów. Benjamin sprawdził wszystko dokładnie. Ubrał biały fartuch lekarski i założył słuchawki doktora. Teraz był gotów przyjąć pierwszego pacjenta. Zadzwonił telefon. Tu pediatra Benjamin, przedstawił się. Karla Kolumna nie wierzyła swoim uszom. Reporterka zadzwoniła, ponieważ jej bratanica nie czuła się dobrze. Dopiero po chwili Karla pojęła, że przy telefonie jest rzeczywiście Benjamin, który zastępował doktora życzliwego. Taka sensacja będzie okazją do wspaniałego nagłówku w gazecie. Tymczasem w poczekalni siedziało już kilka matek z chorymi na ospę dziećmi. Benjamin stanął na środku i zawołał: Tru! Czy mogę prosić o uwagę? Następnie wyjaśnił matkom, że nie ma lekarstwa na ospę. Dzieci muszą leżeć przez kilka dni w łóżku w ciemnym pokoju i mają pić dużo herbaty lub soku. Matki zdziwiły się, jaki mądry jest Benjamin, i podziękowały za radę. Krótko po tym przed gabinetem lekarskim pojawiła się reporterka na swoim skuterze, aby sfotografować Benjamina w białym fartuchu. Było to przecież wydarzenie, które koniecznie trzeba było uwiecznić. Po wykonaniu kilku fotografii reporterka zaoferowała Benjaminowi swoją pomoc. Była bardzo chętna, aby zostać jego asystentką. Benjamin uznał ten pomysł za wspaniały. Szybko znaleźli odpowiednie ubranie i rozpoczęli wspólną pracę. Karla wprowadziła pierwszą pacjentkę do gabinetu. Była to mała, blada dziewczynka. Benjamin zapytał ją, jak ma na imię, ale zanim zdążyła odpowiedzieć, odezwała się jej mama. Ma na imię Kasia. Ciągle jest zmęczona i strasznie leniwa. Nic jej się nie chce i najchętniej leży w łóżku i czyta. Czy myśli pan, panie doktorze, że to coś poważnego? Benjamin postanowił dokładnie sprawdzić przyczynę choroby. Posadził więc Kasię na leżance, przystawił słuchawki lekarskie, a następnie czubek trąby.
Benjamin uspokoił strapioną mamę. Kasi nic nie dolega. Powinna wychodzić tylko częściej na świeże powietrze i bawić się na placu zabaw. Mama była przerażona. Dotąd nie pozwalała swojej córce bawić się na dworze. Według niej było tam zbyt niespokojnie. Bała się, że Kasia może spaść z drzewa, kłócić się z innymi dziećmi lub przeziębić się. To był też powód, dla którego dziewczynka nie mogła chodzić do przedszkola. Benjamin podyktował receptę dla małej Kasi. Zalecał, by dziewczynka przebywała przynajmniej dwie godziny dziennie na świeżym powietrzu i to w każdą pogodę. Karla podała zdumionej mamie karteczkę, mówiąc: jeśli będzie pani przestrzegać rad doktora, niebawem Kasia będzie tak samo żwawa i wesoła, jak inne dzieci. Wkrótce po wyjściu Kasi i jej mamy zadzwonił telefon. Doktor Benjamin został wezwany do wypadku. Na Alei Dębowej dwanaście samochód potrącił dziecko. Benjamin i Karla natychmiast ruszyli na miejsce zdarzenia. Karla jechała na skuterze, a Benjamin biegł obok niej wielkimi krokami. Na miejscu wypadku, na jezdni, siedział mały, zapłakany Uwe. Benjamin klęknął obok niego i szybko się zorientował, że noga chłopca jest złamana. Trzeba było zabrać Uwe do szpitala. Kierowca, który go potrącił, był bardzo przejęty i blady jak kreda. Chociaż nie z jego winy doszło do wypadku, chłopiec pędził za piłką i wbiegł mu prosto pod samochód. Aby odwrócić uwagę Uwe od bólu, Benjamin opowiedział mu historię, jak złamał sobie trąbę, gdy chciał na niej stanąć. W końcu przyjechał ambulans. Benjamin towarzyszył Uwe w drodze do szpitala, podczas gdy, gdy Karla uspokajała nieszczęśliwego kierowcę. Naprawdę nie był winny. W przyszłości chłopiec z pewnością nie będzie przebiegał już przez ulicę, zanim nie rozejrzy się w lewo i w prawo. Przez następne dni Benjamin miał bardzo dużo pracy. Przyjmował chorych w gabinecie, ale miał też wiele wizyt domowych. Benjamin oczywiście odwiedził również Uwe. Jako pierwszy złożył autograf na jego gipsie. Gdy Benjamin wrócił do gabinetu, czekali tam na niego Otto i doktor Życzliwy. Obydwaj byli już zdrowi. W podziękowaniu za wspaniałe zastępstwo doktor podarował Benjaminowi dwa bilety na pokazy cyrkowe, z których wcześniej, z uwagi na chorobę Otto, musieli zrezygnować. Jednak radość była krótka. Doktor i Otto odkryli bowiem, że Benjamin był obsypany od stóp do głów czerwonymi plamkami. Nawet gdy próbował zdrapać centki, nie chciały zniknąć. Tak, teraz to on zaraził się ospą od jednego ze swoich pacjentów. Nie przejmuj się, pocieszał go Otto. Będę się tobą zajmował i przynosił ci kosteczki cukru.
Niestety w tym czasie odwiedzający zoo mogli oglądać słonia Benjamina jedynie przez okno w domku. Był to pierwszy chory na ospę słoń, jakiego widzieli. Niestety i mnie to dopadło. O, ja nieszczęśliwy. Czekają mnie teraz dwa długie tygodnie leżenia w łóżku, picia herbaty i nudzenia się. Do następnego razu.